Hej wszystkim, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Matruner, witam was w kolejnym odcineczku, oczywiście z Wojanowic. Mam nadzieję, że i ten odcinek wam się również spodoba, tak samo jak, słuchajcie, odcineczek, jak była oczywiście reakcja Wojana na moją bazę, więc moi drodzy, strzelcie w tym momencie łapeczkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji dzwo- z dzwoneczkiem, żebym oczywiście nie był taki pochmurny jak ta pogoda tutaj, to musicie to zrobić w tym momencie i wbijajcie do mojego nowe, na mój nowy kanał, oczywiście link w opisie Matruner e, Games, także wbijajcie, będą oczywiście odcinki z Wojanowic, no i e, różne gierki. E, Jeśli tylko byście chcieli, to możecie napisać, jaką grę byście chcieli zobaczyć na drugim kanale, ale to już na tamtym kanale musicie wbić, zasubskrybować, bo wbijamy tam już e, tysiąc subów, także fajnie, naprawdę superancko i chciałbym, żeby było ich jeszcze więcej. Okej, dzisiaj pomysł jest taki na odcineczek, idziemy do Paliona, zobaczcie, Palion jest na, na, tutaj na serwerze i chciałem po prostu z nim sobie tutaj pogadać, pokazać mu moją bazę. I słuchajcie, jeszcze wam pokażę mój domek, patrzcie, mogę wam pokazać. O kurcze, tutaj są jagody. Dobra, tam jest mój domek i naprawdę zbudowałem domek. Także moi drodzy, wbijajcie em, na drugi kanał, oczywiście tam pokażę wam dokładniej ten domek. A gdzie ten Palion tutaj mieszka? Okej, idziemy do niego, słuchajcie. Eee, musimy sprawdzić, czy on tutaj jest. Okej. Halo, halo, dzień dobry, halo, halo.
Halo? Dzień dobry.
O, o.
Y, Ja mam takie pytanie, chodź do góry do mnie.
O, dobra, mogę wejść? Halo?
Możesz?
Okej, dobra, wchodzimy. O, cześć stary.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanko, czy, czy to ty?
Cześć. Co? <clears throat> Yy, tak naprawdę to Wojtek. To nie jest, to nie tak jak myślisz. To nie tak jak myślisz, patrz, tu jest napis.
Nie, bo wiesz jak to wygląda. <laughs> Wojtek mi mówi, że to ty, a ty mi mówisz, że to Wojtek.
<laughs> To zrobiłem ja, Matruner. Faktycznie jest coś takiego napisanego. Patrz, wszystkie twoje rzeczy są tutaj. Dobra, ale powiedz mi, czy niebieski kolor się kojarzy ze mną?
No właśnie, ja, dlatego ja myślę, że to jest Wojtek, bo jest niebieski kolor i o to mi chodzi.
Właśnie! A! Już ci mówię, jak to wyglądało. Albo słuchaj, wbijcie do, na odcinek Wojana, to wszystkiego, wszystkiego się dowiecie, jak przez dwadzieścia cztery godziny mówiłem tak. Także stary, o to chodzi.
Aha, dobra, to już to wy jesteście wsp- współwinni za to.
<laughs> No, no co współwinni, to przecież ja nie wiedziałem, że tutaj ten, że takie rzeczy będzie chciał robić, a się zgodziłem.
Okej. Okay.
Myślałem, że nie wiem, pozbieraj pszenicę albo pozrywaj kwiatki. O nie, patrz, on mi kazał uwolnić tutaj pandy chore, musimy je złowić yy, później tutaj.
Chodź, chodź szybko, no.
No wiesz co, bo nie wiem, tylko w jaki sposób. Masz jakieś lasso czy coś takiego? Smycz?
O nie.
Nie, bo one wychodzą. Dobra, to po odcinku zrobimy, stary.
Nie mam. Nie, ona nie ma głowę, wys... <laughs> Ja potrzebuję tlenu.
Po... <laughs> Pagila ma. Dobra, stary, nie ma czasu, bo dzisiaj chcę coś ci pokazać.
Okej, zrobi... coś ci pokażę.
No, jak, jaka niespodziana?
Chodź, chodź, pokażę ci moją, moją bazę, stary.
Idę za tobą.
No, zobaczysz moją bazę. Byłeś już chyba u mnie w bazie? Z tego co...
No, ja wiem, jak wygląda twoja baza.
No... Tak, ale stary, jeszcze nie widziałeś tego. Chodź, zobaczysz. I moi widzowie tak samo nie widzieli, więc oczywiście zostawmy pod tym odcinkiem z dziesięć tysięcy łapek w górę.
Co się stało? <gasps>
Oczywiście będzie więcej odcinków z Wojanowic.
Co to jest?
Stary, oto mój domeczek.
Jaka awirka? Nie.
To to mój domeczek, proszę bardzo.
Kiedy ty to zbudowałeś? Ja nie mogę.
No stary, ja siedzę cały czas na, na, tutaj buduję.
Stary.
Co, nie podoba się?
Ale jest piękny ten dom. Jest zarąbisty, nawet jest dzwonek.
Dobra, dobra, patrz. Tutaj jest dzwonek.
Nawet jest dzwonek.
Wow!
<laughs>
Co to? Co to za dziura?
Ja nie, nie wiem co to, nie mam pojęcia co to było.
Co? Kto to zrobił? Ej, kto to zrobił? Kto zrobił tą dziurę, stary?
<laughs> No dobra, to, to ja z Wojtkiem, okej? To ja z Wojtkiem.
Dobra, ej, dobra, ciekawe, co wy tu wykombinowaliście, czyli widzieliście już mój domek.
Taki mini prank, że tam do piwnicy wpadasz. Nie, domek tak, ale nie widziałem w ogóle, jak w środku wygląda i nie widziałem twoich podziemi. A wiem, że coś nowego tam jest.
Aha, dobra. Dobra, słuchajcie, tutaj mam taki myk fajny. Zobaczcie, jak wyjdziemy sobie tutaj przez drzwi i one są zamknięte, to weź naciśnij ten przycisk, stary. <laughs> Czaisz to?
To jest tak piękna muzyka.
Do Elizy, stary.
A tu jest też.
To jest Beethoven chyba, nie, to jest po prostu lampka. Ta, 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 ta. Ale spoko, stary. Ej, naprawdę. No to możemy zademonstrować, jak to wygląda. Możesz wyjść, stary, i zapukać do drzwi, tylko nie wpadnij w dziurę.
Dobra.
No, poczekaj, ja sobie tylko podgłośnię tutaj troszkę. No i sobie siedzę i coś robię, nie wiem, o, tutaj.
Okej.
O, ktoś do mnie przyszedł, halo. Kto to? Kto tam? Puk, puk.
Hello, dzień dobry.
O, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Witam, witam, zapraszam pana.
Witamy, witamy. Ale pięknie tu masz.
No, zobacz, to jest mój domek i tu są poduszki, możesz sobie tutaj położyć się, stary, zobacz, jak epicko.
Co to? Poduszki. Nie wierzę. Ja nie mogę. To jest zrobione perfekcyjnie.
<laughs> No, tutaj mamy w ogóle mechanizm, tylko nie wiem jak go ukryć, ale tam mogę ci, zamykam niegrzecznych youtuberów, na przykład Palionowy, bo się ostatnio mi wkradł na, oczywiście na, do bazy i słuchajcie, możecie zobaczyć, jak go złapałem, kurczę, gagatka.
A to? Tu co jest? <laughs> Tam zamykam mnie gdzieś. Ja nie mogę.
No, dobra, stary, po, jaka jest twoja reakcja?
O! O!
Dawaj, mów.
Nie wiem, ja ci powiem, że jestem zdziwiony, bo jesteś tak krótko na serwerze, a masz tak piękne rzeczy. Tu masz... W ogóle jesteś chyba najbardziej rozbudowany. Tak mi się wydaje.
Co?
No naprawdę, jesteś najpiękniej rozbudowany i najwięcej.
Co? Nie, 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 nie.
Pokaż, pokaż.
Nie, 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 nie. Dobra, stary, to tutaj jest właśnie ta baza, ja chciałbym ją ogólnie...
No to jest drugie wejście, co tu będzie?
Tak, tu jest wyjście, tutaj nie wiem jeszcze, może... E...
Plaży, smażing, basen.
No, tutaj zobaczymy może jakąś ba jakiś basenik czy coś, o, jakiś challenge w basenie, stary, o, to by było spoko.
Basenik, mhm. O!
E... W ogóle słuchaj, musiałem oczywiście sobie pozwolić, żeby...
Dzień dobry. Duszę się. O, Kati, patrz, Kati.
<gasps> Kati wbiła!
Tu na serwerze.
O nie!
Duszę się.
O nie! Y napisz, stary, dzień dobry, że pozdrawiasz. O, wychodź, stary, wychodź. Napisz, że nagrywamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, i patrz.
A ja nie mogę pisać na czacie, nie wiem czemu, coś zbagowane.
E, stary, musiałem pozwolić sobie, żeby e, tutaj, wiesz co? Ten domek z-, prze-, przerzucić. Pamiętasz, tutaj był domek.
<laughs> Widziałem to właśnie. Ten domek mnie tak rozwalił, że go...
No, musiałem go przerzucić niestety.
Ty musiałeś całego rozwalić i go przenieść całkowicie.
No, stary, to było naprawdę. <laughs> Dobra, Kati musi też coś nagrać na dzisiaj, także zobaczcie, serwer pełen tutaj youtuberów.
Też musi, no. A ja mam pytanko teraz.
Co jest?
Jak się wchodzi do twojej tajnej bazy teraz?
A teraz jest ukryte przejście, żebyście nie widzieli, stary. Dobra, mogę tobie zaufać i ci pokazać.
Hmm.
Chodź, pokażę ci, patrz, musisz przejść przez to. Tutaj jest klapka, pyk.
O ja!
I wchodzisz, tylko zamykaj, bo jak Kati to zobaczy, to będzie słabo.
<laughs> Dobra.
Chodź, chodź, chodź. Dobrze, stary.
O, to jest tu, jesteśmy tu, lol.
Mieliśmy, mieliśmy jej pranka robić, stary, pamiętasz? A ona wbiła w tym momencie.
Da.
Ale dobra.
Dobra, to będziemy musieli... To, a w sumie dobrze, że jej nie zrobiliśmy teraz.
Dobra, chodź, wbijamy, patrz.
Ale fart, jutro zrobimy.
Oto, witaj w mojej bazie, stary.
<gasps> O, co to jest?
Witaj w mojej bazie. Patrz na to, patrz na to, stary, co my tu mamy?
Zacznij po kolei, bo ja...
Dobra, zacznijmy od tego, patrz.
O, zemdleję, zemdleję.
<laughs> Zemdlejesz? Nie, przestań.
<laughs>
Patrz, tutaj mamy stół rzemieślniczy. Chcesz sobie coś skraftować, pyk, naciskasz, możesz schować, kiedy chcesz, w każdej chwili.
O, mhm. Ja pierdzielę, ty, nawet zwykły stół ci się chowa, co jest?
No. <laughs> Zobacz, pyk, pyk, jest gitarka.
Ja. O! Ale to zrobiłem. Jest przepięknie tutaj.
<laughs> Dobra, stary, zobacz, tutaj mamy, mie-, mamy windę, ale to z windą zaraz się zajmiemy.
To jest tak samo, no to jest ta winda. Mhm.
Chodź, pokażę ci jeszcze parę rzeczy.
Okej, okej.
Tutaj mamy, proszę bardzo, um, czekaj, przygotuję ci świeże jedzonko.
Dobra, muszę zjeść, czekaj. Ale to jest, to są talerze!
Przygotuję ci świeże jedzonko, czekaj, co, na co masz ochotę?
To są talerze.
Marchewkę, stek, kurczak, schabowy, rybkę, marchewkę?
A tak marchewkę bym sobie zjadł, no bo tak, kurczę.
Dobra, zdrowo.
No, marchewkę.
Dobra, proszę bardzo, ja tutaj już mój, mój kucharz już zrobił.
Zdrowo, zdrowo. <laughs> Kucharz.
Proszę bardzo, możesz sobie usiąść tutaj. Proszę.
Jak usiąść? Jak usiąść?
O.
Czy to są wagoniki?
No to jak? No. Nie, to są krzesła, stary, patrz.
Nie wytrzymam, nie.
Możesz sobie usiąść, ja sobie też tu zrobię jedzonko.
<laughs>
Czekaj, trochę ta doniczka nam przeszkadza, ale, ale zaraz ją przestawię tutaj.
Ale jest fajnie, przestawię.
O, dobra, możesz sobie wziąć na pamiątkę.
O, wziąłem ją, trzymaj. O, <laughs> jak się daleko rzuciłem.
Dobra. O, patrz, nawet tutaj mamy...
Co ty tę chatę zrobiłeś? <laughs> Ale no, jaki ma reakcję.
<laughs>
Jak?
Dobra, patrz, ona się cieszy, dobra. E, wiesz co, będziemy musieli ją zaprosić tutaj, bo ona widziała pewnie odcinek, e, więc czekaj, e, Palion, słuchaj.
Ale jest pięknie, ja.
E, mm, w każdym bądź razie tak wygląda moja baza, stary, tutaj jest łóżeczko.
Mogę zjeść? Ja tu masz rybki.
To co, stary, myślę, że teraz mogę ci pokazać mój tutaj pokoik, proszę bardzo, zobacz.
Pięć. To jest piękne.
E, tak właśnie tutaj się prezentuje.
Czy to jest twoje wyrko?
Tak, to jest moje wyrko, ja lubię sobie pospać.
O, ale wszędzie jest żółto, to mnie cieszy. To jest, to mnie cieszy, że masz wszędzie tak po swoim kolorze.
Tak, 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 no...
To jest wyrko.
No, o, proszę bardzo, nawet wyrko masz żółte, stary, możesz się położyć.
Nie! Nie! Tu można spać.
Można spać, jak chcesz się, to możesz...
Ale ten, ale nie da się, bo jest ten.
<laughs>
Ale to jest... I ty będziesz przykryty dywanem.
To co, stary, zobacz, możesz się tutaj położyć, jeśli chcesz. E, albo, albo ja...
Nie, nie da się, nie da się teraz.
Nie? A, dobra, no to trudno, dobra.
Innym razem, ale wiem jak to wygląda, że ci ten dywan przykryje.
W każdym bądź razie, jakby... Tak, jak będziesz miał noc, to po prostu będziesz tutaj sobie mógł się palić to.
O, telewizor.
To gdzie jest telewizor?
Tu. Czy to obraz po prostu? A to jest półka.
No, powiedzmy, że to jest obraz.
Biurko.
<laughs> No, biurko, masz tutaj szafkę, możesz sobie wejść, zobacz na nią.
O ja, ile to jest szczegółów, ja...
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
Czy ty każdą deskę, czy co to jest, stawiałeś inaczej, żeby to tak wyglądało?
Oj, tutaj jest taki trik zrobiony, stary, że głowa mała.
Ja nie mogę.
Nie, nie będę ci na razie zdradzał, bo wykorzyst- wykorzystasz to u siebie.
Co? Ja...
<laughs> Dobra, czekaj, bo to nie widać, kurczę.
Ale to jest piękne.
Dobra, stary, może, mogę ci coś jeszcze pokazać, zobacz. Nie wiem, czy widzisz, tam są takie sznurki, nie wiem, czy widzisz.
A no jest, a o co z tym chodzi?
Sznurki i one są tak jakby podwieszeniem tego ym, żelandora, nie?
A żeby nie spadł na nas.
Tak, żeby na nas nie spadło, że wiesz, możemy sobie tutaj spokojnie marcheweczkę zjeść.
Ty, ale słyszę kury w ogóle.
Dobra, nieważne, nie, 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 nie ma tam kur żadnych. <laughs>
<laughs> Ale to może kiedyś przejdę.
Dobra, stary, patrz. E, kolejna sprawa. E, a właśnie, jeszcze tutaj taki cykmyk. Albo chodź windą, przepraszam, że ja się to tak miotam, ale jest tak dużo tego wszystkiego, że...
Winda. A tutaj nic nie ma, nie? Tutaj jest nadal ten.
Nie, tutaj jest, tam jest po prostu tylko skrytka. Okej, możesz wezwać windę, pojedziemy na dół, ci tam pokażę.
Mm, trzy, dwa, jeden.
Okej, okay. To dawaj. Okej, stary, wbijamy szybko, szybko, szybko.
I mamy to.
O nie, pojechałeś beze mnie.
Aha!
Dobra, dobra, zrobię taki myk.
Co się stało?
Okej, dobra, czekaj, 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 trzeba będzie tutaj się wkopać. Dobra, bo mały fail, za późno wbiłem.
<laughs> jak, jak wskoczył jak ninja.
<laughs>
<laughs>
Za późno wbiłem do windy, wiesz, i ona odjechała. Dobra, tutaj mamy oczywiście e, otwierane, zamykane drzwi.
O mój Boże, co?
E,
Ile tu się klocków przemienia, tu są...
co? <laughs> Stary, to jest taki mechanizm, że szok.
Haha! Fajnie, fajnie.
Tutaj jest wejście na górę, to już widzieliście, bo to dla Wojtka pokazywałem.
O mój...
Oczywiście, jeśli wejdziesz na górę, to, to jest przejście do, tajemnicze przejście do naszego pokoju.
A no, sztosik. Tam jest co tam jest? Patrz co tu mamy. Zieloną wełnę.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Zielona wełna.
Tutaj nic nie ma, stary, proszę nie patrz.
Aha, i tu jest przejście, no.
Tak, i to jest mechanizm, mogę wam nawet pokazać mniej więcej, jak on wygląda. Nie jest jakiś skomplikowany.
Jezu, ile ty masz mechanizmów.
Mamy doprowadzenie tutaj, e, repeaterki z opóźnieniem tutaj, e, tłoki, także nie jest to jakieś skomplikowane.
To jest wszystko, to jest wszystko skomplikowane dla mnie.
No coś, to, to jest easy, easy peasy. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej zwiedzać moją bazę, patrzcie.
Dobra, dalej.
Dobra, tutaj, dobra, tutaj mogę ci pokazać mniej więcej.
O to co?
Masz może siekierę?
Mhm. Tutaj coś będzie jeszcze.
Masz może siekierkę?
Sikie... Jasne, mam, trzymaj. Pożyczę ci na chwilkę.
O, to dawaj, stary, po pokaż. A, stary, widzowie mi pisali, że to jest twój hełm. Oddaję.
Tak, wiem właśnie, bo <laughs> ja ci przez przypadek bym...
No, <laughs> szukałeś go.
Ja nie wiem, to było tak śmieszne.
<laughs> Dobra, dobra, to kolejna sprawa, patrz.
Całe spałem.
Bierzesz sadzonkę, bierzesz sadzonkę, yy, włączasz maszynę, proszę cię bardzo, możesz tutaj włączyć.
Mhm. Tak, tak.
Tutaj o z tej strony.
A z tej strony.
Możesz włączyć, o tu jest...
Już idę, już idę, biegnę.
O, proszę bardzo, możesz ją włączyć.
Aha.
Okej, ona za momencik ruszy. Jest, leci. Patrz, tutaj stawiamy sadzonkę, pyk i zobacz.
Mhm. Tak.
E, musimy jedną ręką trzymać sadzonkę, a drugą siekierę i patrz. Tu stawiamy. Oj, o i teraz patrz.
Ja pierdzielę, co to jest?
Pyk. Dobra, jedziesz, rozwalasz, podskakujesz, rozwalasz i teraz lecisz z kolejnym.
Ja!
I to na każde drewno działa, stary, to jest najlepsze, nie? Zobacz, pyk.
Dobra, czekamy chwileczkę i lecimy.
Nie, to jest przy... I możesz mieć każde drzewo, nie musisz wychodzić na zewnątrz i masz każde drewno.
Tak, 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 tak. Dokładnie. I teraz tylko wrzucamy sobie to. Proszę bardzo, musimy wyłączyć maszynę, żeby się nie popsuła.
Ile masz drewna już?
No. No stary, za zbudowanie tego, wiesz ile mi zajęło, żeby drewno zdobyć?
Jezus, to jest przepiękne.
Naprawdę, naprawdę.
Wyobrażam sobie, wyobrażam sobie.
Dobra, kolejna sprawa to jest tutaj magazyn i chyba e, to tyle właśnie z mojej bazy.
Już biegnę.
Jeszcze...
O nie! Ile tego tu jest?
No. <laughs> Dobra, i takie pytanie do ciebie, stary.
O!
Jeszcze mam.
Ile tu możesz, możesz rzeczy schować?
Musisz... Musisz mi powiedzieć, która podłoga ci się najbardziej podoba, bo widzom, e, właśnie widzowie muszą napisać, bo dla Wojtka się podobało to drewno, no i zwykłe stone bricki, więc musisz wybrać jaki chcesz.
Aha. Mhm.
Oprócz zielonego, nie możesz zielonego wybierać.
Aha, a to czemu ty tak zrobiłeś już? No ale to ja bym tak zostawił, tak jest dobrze. Wszędzie różnie.
Tak jest dobrze, jak jest dużo?
No, wszędzie różnie. Zarąbiste to jest.
Ej, no to patrzcie, Wojan powiedział, to zobaczymy, może jeszcze Kati będzie trzeba zaprosić tutaj i zapytać się.
Ja bym naprawdę, ja bym to zostawił tak właśnie.
Zobaczymy, co ona powie.
To jest takie, to jest takie ciekawe, jest ciekawiej w tym pomieszczeniu.
<laughs> No.
A to jest też ciekawe, to mi się podoba, fajny pomysł. Ja jakbym chodził na tabliczce czekolady.
No. Po czekoladzie, właśnie, to czekolada jest, nie?
<laughs> No.
<laughs> No dobra, stary, to by było na tyle.
O ja. Nie, naprawdę, szacunek, taki dom w ogóle to jest... O!
<laughs> Dobra, stary, mogę ci...
Nie widziałem, w Minecrafcie nie widziałem czegoś takiego.
Mogę ci jeszcze otworzyć te drzwi, idź tam na górę samą i bądź przy tym, tym cemencie.
Co się stało tym pochodnią? Jak ty to z...
No, pochodnie są epickie, ja wiem jak, ja wiem jak o co ci chodzi, które pochodnie chodzi.
Jak stąd wyjść?
Tam są takie triki, stary, porobione, że szok. Dobra, Palion, stój tam, czekaj na mnie, ja już ci zaraz otwieram.
Hmm? Czekam na ciebie.
Ja już ci zaraz otwieram.
O właśnie, no bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, siekierkę wyrzucę, żebyś sobie wziął.
Dobra.
Okej, i czekaj, pyk, pyk, otwieramy. Otwieramy, otwieramy, czekaj. O, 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 czekaj, muszę, jeszcze chwileczkę. Okej, poszło.
Jo.
Dobra, możesz wbijać.
Kolejny melanin, pięknie jest.
Możesz wbijać, stary.
Nie.
I teraz tak, jak chcesz, patrz, weź sobie tutaj wrzuć yy, na przykład sadzonki, coś.
Bio, bioodpady.
Proszę bardzo. Wrzucasz, one znikają i one lecą do piwnicy, do maszyny, która przerabia je na...
Co? Do... <laughs>
E, <laughs> która przerabia je na mączkę kostną. Także tyle. No dobra, stary.
Ale nie, tyle, tyle, tylko, tylko tyle.
<laughs> Dobra, możemy sobie siąść.
Nie, nic tu nie ma.
Możemy sobie siąść i zjeść marchewkę, stary, także tak się pożegnamy.
Powiem ci tak.
No mów, mów, właśnie podsumuj.
Powiem ci tak. Eee, ja takiego czegoś do swojej oczy w Minecrafcie nie widziałem.
No.
Zobaczyłem coś takiego pierwszy raz
No.
i nie wiem co powiedzieć. <laughs> To jest, to jest tak, to mi się to tak podoba, naprawdę.
Czyli podoba się. No to genialnie, patrz.
To jest tyle szczegółów, tych takich detali.
<laughs> Zapraszam, możesz się poczęstować tortem jeszcze.
O, nie ma to jak w tydzień takie coś zrobić. To jest
Tylko całego nie zjedz, bo długo piekłem.
coś... Nie, ja właśnie jestem cały najedzony tą marchewką już i jakoś tak kurczę, jeszcze kurczaka twojego zjadłem.
A, dobra. To masz kotletem sobie zajedz czy coś. Dobra, słuchaj, będziemy kończyli.
<laughs> Już nie mogę.
Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, bo reakcja Wojana...
Nie, to był najpiękniejszy, najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem na swoje oczy w Minecraft.
No, reakcja Wojana była też fajna, naprawdę.
Widzowie.
Chłopak się ucieszył, że coś takiego jest u niego na serwerze w mieście.
No przemieniasz Wojanowice na jakiś, nie wiem, kurde.
No.
<laughs> Wojan się śmiał, że cywilizacja do, do ten powiedział.
Nowoczesność cała. No.
Dobra, to co, Palion, mam nadzieję, że również tobie się podobało i reakcja Paliona.
Me, ale na mega, mega.
No i reakcja Paliona również była ciekawa i, i co, stary, no czekaj na więcej, bo czekajcie na więcej, bo tutaj to nie jest koniec, to jeszcze mam dużo, dużo pomysłów.
Pięknie. Mega. Daj marchew.
Tylko muszę jeszcze trochę czasu, bo tutaj już trochę siedzę na tym serwerze i cisnę ostro.
No, ty ciągle ciśniesz z tego, co widzę, nie?
No, pamiętajcie o subskrypcji, oczywiście dzwoneczki wbijajcie do Paliona, no i pamiętajcie o tym, żeby wbić na mój nowy kanał, link w opisie, także warto, bo będzie więcej Wojanowic.
Masakra. Zostawiajcie dużo łapek w górę oraz subów, no.
Tak jest, tak jest, naprawdę opłaca się.
Opłaca się.
To co, stary, mam nadzieję, że... O, damy dla rybek jeszcze marchewkę.
O Jezus, ja ci skaczę po torcie, ja nie powinienem tak robić.
No, stary, bo to jeszcze Kati będzie jadła.
<laughs> O kurde.
<laughs> Dobra, to by było na tyle, do zobaczenia, hejo!
Heja.